Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam pokazać, jak ja robię tego torta bezowego z tych moich placków upieczonych, z tej bezy upieczonej. Jak się pięknie upiekło, chrupiące, słychać, a w środku jest soczysta. I taka właśnie ma być. I teraz przechodzimy do robienia tego właśnie kremu z mascarpone i z zbitej śmietany. Dajemy tylko i wyłącznie cukier waniliowy. Ja tutaj mam też, proszę zobaczyć, malinowy sos. Również sama zrobiłam. Przytrzymuję w zerówce parę nieraz tygodni wytrzyma mi. Można nieraz poporcjować, zamrozić. Później tylko odmrażacie, polewacie wtedy po śmietanie. Naprawdę dużo lepiej smakuje. Przynajmniej dla mnie, dla mojej rodziny i dla tych, którzy jedli. Się po prostu zachwycali. Truskawki. Właśnie ta czarna tutaj jest yy, jagoda. Ona jest hodowlana. Nie wiem, jak to się mówi, bo w środku jest zielona. Proszę zobaczyć, ale to jest ta. I to sos malinowy do tego, owoce idealne. Ja daję sześćset. Potrzebuję, czy chcę mieć troszeczkę więcej. Tutaj mamy ten mascarpone. I teraz zaczynamy to wszystko pomalutku. Wymieszam leciutko to i zaczynamy zaraz ubijać. I już mamy to ubite. Mówię jeszcze raz, proszę zobaczyć. Za każdym razem proszę zobaczyć, ale proszę zobaczyć, naprawdę ubiło się pięknie. I tym, tą masą będziemy teraz przekładać. Ja tutaj wezmę połowę tej bezy, tej śmietany i do tej śmietany dołożę y, z dwie, trzy łyżki tego sosu z malin. On jest gotowany. Macie również go na moim kanale. To tak będzie smakowało jak lody owocowe. Naprawdę bardzo dobrze.
To leciutko tylko tak mieszamy i wykładamy to już tutaj na tą bezę. Naprawdę będzie bardzo smaczna. Gdyby Wam wyszło troszeczkę za mało, to można również dołożyć z tej drugiej części. I ja jeszcze poleję troszeczkę po tym. Naprawdę to będzie dużo smaczniejsze. Jagódki, jagody. Teraz na to kładziemy tą drugą część. Proszę zobaczyć, jak on wygląda tutaj. Ja nie lubię w jednym kawałku, ponieważ jak się piecze taką wysoką, a potem jeszcze śmietana, jeszcze owoce, to ładnie wygląda, naprawdę, do zdjęcia jest idealne, ale później do krojenia, jedzenia nie jest praktyczne, dlatego ja zawsze piekę tak w dwóch częściach. I tutaj mam tą śmietanę do dekoracji jeszcze. Kładziemy na wierzch i przechodzimy do dekoracji. Zostawiłam specjalnie te listki, żeby to ładnie wyglądało od truskawek. Tak robimy równomiernie. Wtedy wiemy, że nam wyjdzie równo. Truskawki już pięknie pachną. Chociaż nie ma jeszcze lata, ale ja się trafią takie brzydkie, kwaśne, ale te są akurat słodkie. Tak to wygląda. Tutaj mam kiwi. Można pomiędzy jeszcze udekorować kiwi. Będzie również ładnie wyglądało. Tak wygląda ten tort bezowy, dwuczęściowy. Można zrobić trzy, czteroczęściowy, ale ja myślę, że to starczy. Można, jeżeli Wam będzie za nisko, to wtedy szerzej kroimy tą porcję. A więc tak wygląda. Można jeszcze posypać wiórkami kokosowymi, jak ktoś sobie życzy, albo białą czekoladą. Jeszcze zrobię zdjęcie, zaraz ukroję, pokażę, jak to wygląda na przekroju. I teraz przechodzimy do krojenia tego tortu, żeby zobaczyć, jak wyszedł w ogóle. Ładnie chrupie.
I tak wygląda ten torcik z tą masą. Troszeczkę taka różowa w środku, przez to, że dołożyłam tego soku. I próbujemy. Tu jest ten soczek. Mm. Po prostu pyszny. Naprawdę. Proszę zobaczyć. Tutaj jest właśnie to ciasto z tym sosem, z tym kremem, z tym sosem, z jagodami. Naprawdę pyszne. Mm. Proszę zobaczyć, co można zrobić z resztek jajka, można powiedzieć, z tego białka. Przełożyć. Więc dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję, że mnie oglądacie. Dziękuję również za łapki w górę. Zapraszam na mój kanał. Jest dużo fajnych rzeczy. Ten tydzień akurat na słodko. Poprzedni był na święta. Dużo gotowanego. A więc zapraszam i jeszcze raz dziękuję. Do widzenia.